Planujesz oddać krew? Zobacz, jak wygląda to krok po kroku. Pobierz numerek do rejestracji i przygotuj dokument tożsamości. Gdy przyjdzie Twoja kolej, podejdź do właściwego stanowiska, aby podać swoje dane osobowe i odebrać kwestionariusz. Wypełnij go rzetelnie i zgodnie z prawdą. Wszelkie wątpliwości możesz rozwiać potem, w gabinecie lekarskim. Udaj się do gabinetu zabiegowego, gdzie zostanie pobrana próbka Twojej krwi do badań laboratoryjnych. W gabinecie lekarskim lekarz na podstawie wcześniej wypełnionego przez Ciebie kwestionariusza, przeprowadzonego wywiadu lekarskiego, wyników badań krwi, oceni, czy możesz zostać dawcą. Na koniec odbierz posiłek regeneracyjny oraz zaświadczenie o oddaniu krwi. Możesz również poprosić o udostępnienie Ci wyników swoich badań. Po oddaniu krwi koniecznie odpocznij.